Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Ekumenizm to herezja. To nie jest moje twierdzenie, to nie jest moja interpretacja, ale to jest interpretacja Kościoła, który od zawsze występował przeciwko ekumenizmowi. Chciałbym wykazać w tym filmiku, że nie istnieje hermeneutyka ciągłości pomiędzy magisterium przedsoborowym a posoborowym, ponieważ przed soborem ekumenizm był potępiany, a teraz znajdziemy ekumenizm w magisterium Kościoła posoborowego. Czyż jedno i to samo niezmienne i nieomylne magisterium mogłoby sobie przeczyć? Chyba nie. W każdym razie samo słowo ekumenizm bierze się z zlepiska dwóch greckich słów oikomene, które dosłownie oznaczają zamieszkały świat. Wszystkie dwadzieścia soborów powszechnych Kościoła było ekumenicznymi, to znaczy prowadziły dialog wewnątrz Kościoła. Natomiast heretycy nie należą do tego Kościoła, schizmatycy nie należą do tego Kościoła. Każdy z tych soborów był soborem dogmatycznym, to znaczy takim, który potępiał błąd głoszony właśnie przez tych heretyków, którzy nigdy nie byli zapraszani na ten sobór, nawet w formie obserwatorów, jak to mamy na Vaticanum Secundum. Ale przede wszystkim dogmatyzowało prawdę wiary. Nic z tego nie znajdziemy w Vaticanum Secundum. Ni to nie jest sobór dogmatyczny. Ten sobór przede wszystkim zaprosił do roli obserwatorów, którzy okazali się czynnymi obserwatorami heretyków i schizmatyków, którzy między innymi formowali definicję Kościoła, która jest rodem wzięta od luteranów. Natomiast także ten sobór, oprócz tego, że nie zdogmatyzował żadnej prawdy wiary, co także głosił on błędy, a żaden wcześniej sobór herezji nie głosił. Zatem już począwszy od tego przedsoborowego magisterium. Zacznijmy od dokumentu synodalnego Benedykta czternastego, w którym stwierdza on, że dialog z heretykami jest bezbożnym wymysłem. Proszę, macie załączony tutaj cytat. To nie są moje słowa, tylko słowa papieża. Zatem mamy pierwsze zaprzeczenie. Drugie, to jest przede wszystkim encyklika Mortalium Animos, czyli encyklika specjalnie wymierzona w herezję ekumenizmu, gdzie papież potępia ten ekumenizm, potępia on spotkania z heretykami i powiela on odwieczną naukę Kościoła, iż poza Kościołem katolickim, który jest jedynym Kościołem Chrystusa, nie ma zbawienia, a jedyny dialog, jaki Kościół może prowadzić z niekatolickimi sektami, jak to właśnie papież używa, to jest kiedy oni wrócą do Kościoła Świętego z powrotem, bo oni nie znajdą zbawienia, żadnych środków uświęcenia w swoich schizmatycznych czy heretyckich kościołach. Chciałbym także poruszyć tutaj przykład świętych, takich jak Andrzej Bobola, jak święty Maksymilian Kolbe, który także miał powiedzieć, święty Maksymilian, że nie ma większego wroga od rycerstwa Niepokalanej niż współczesny ekumenizm. Taki fenomen. <laughs> Antyekumenista kanonizowany przez jednego z największych ekumenistów, Jana Pawła drugiego, znanego chociażby ze spotkań modlitewnych z heretykami, poganami, w trakcie których chociażby stawiono także Buddę na tabernakulum, czyli bożyszcze diabła pogańskiego, czy chociażby całowanie Koranu, gdzie, który bluzga Trójcy Przenajświętszej i także przede wszystkim wzywa do mordów na niewiernych, czyli na nas. No i to nie jest objaw żadnej miłości ani szacunku.
Przede wszystkim także, oprócz tego, że mamy przykład takiego świętego Andrzeja Boboli, który nie uznawał ekumenizmu z prawosławnymi, tak samo jak i świętego Jozafata z Połocka, który także szedł nawracać prawosławnych, a nie tak jak Benedykt szesnasty podpisywał z nimi deklarację na Krecie, w której zobowiązywali się, żeby się wzajemnie nie nawracać, bo to nie jest żaden kościół bliźniany, jest jeden kościół, a nie dwa kościoły. Natomiast oczywiście tak, oprócz już tego magisterium przedsoborowego i również dokumentu Świętego Oficjum, które macie tutaj załączone, mówiących o tym, że katolicy nie mogą spotykać się z niekatolikami, ponieważ stare prawo kanoniczne mówi nam o tym, iż taka osoba, która modli się z heretykami, sama jest o herezję podejrzana. Tak samo mówił o tym chociażby papież wywodzący się z czasów siódmego wieku. Między innymi po herezji Honoriusza, który był także podejrzany o herezję i w ostateczności drugi Sobór w Konstantynopolu stwierdził, że on jest heretykiem. Papież, bodajże to był Hadrian, stwierdził, że kto modli się z heretykami, sam staje się heretykiem. Przedsoborowego magisterium warto jest tutaj załączyć papieża Agatona, który jeszcze mówi, że kto modli się z heretykami, sam staje się heretykiem. Papieże posoborowi, którzy modlą się z heretykami. Czyż nie spełniają tej definicji, jak Franciszek, który głosi, że wszystkie religie prowadzą do Boga? A przecież było to potępione w sylabusie Errorum przez Piusa dziewiątego jako błędne i heretyckie stwierdzenie. Dobrze, ale teraz przechodzimy do magisterium posoborowego, stąd oddzielenie teraz tej części nagrania. Macie tutaj cytaty z Vaticanum Secundum, które mówi o tym, że już mamy inną definicję Kościoła. Kościół Chrystusowy wlicza w siebie wszystkich ochrzczonych, czyli protestantów, prawosławnych i katolików, którzy już nie są jedynym Kościołem Chrystusa, ale jedynie w nim trwają. I ponadto nowe prawo kanoniczne i drugi Sobór Watykański stwierdzają, że ekumenizm jest misją Kościoła, że jest to jakoby zadanie, które Duch Święty wyznacza teraz Kościołowi. No to dziwne, że wcześniej Duch Święty nakazywał nawracać heretyków, a teraz nakazuje z nimi dialogować i prowadzi poprzez ten dialog do zatraty prawd wiary, czyli do ślepego dialogu, który ma prowadzić do fałszywej jedności, bo prawdziwa jedność nie istnieje poza prawdą, a ona jest tylko i wyłącznie katolicka. Taki jeden heretycki dokument Ut Unum Sint Jana Pawła drugiego o ekumenizmie, także załączam tutaj herezje, które przeczą przedsoborowemu magisterium. I na sam koniec chciałbym wam zadać jedno następujące i proste pytanie. Czy ten jeden i sam Kościół mógłby sam sobie zaprzeczać? Jeżeli nie, jest to dobra odpowiedź, ponieważ Matka Boża w La Salette, czy chociażby błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich przepowiedziały to, iż pojawi się w czasach ostatecznych odstępczy Kościół, który Apokalipsa nazywa barankiem mówiącym głosem wilka. No z zewnątrz przecież Kościół posoborowy podobny do katolickiego, prawda?
Ale jednak wewnątrz pełny jest on zdzierstwa, bo przekazuje już on niekatolicką naukę, którą przedsoborowe magisterium potępiło jako herezję, czego macie tutaj dowody pod postacią tych wszystkich cytatów, które wam załączyłem w tym nagraniu. Tak na sam koniec puszczam oczko do takich osób jak Pawlo czy inni, którzy mienią się posoborowymi katolikami wyznającymi Vaticanum Secundum. Po co wy nawracacie tych wszystkich heretyków? Przepraszam, waszych braci w wierze wedle Vaticanum Secundum, które uznajecie. Albo macie w myśl tego soboru, w myśl papieży Pawła szóstego, Jana Pawła drugiego, Franciszka Leona, uznawać ich za waszych braci w wierze, ciekawe w jakiej wierze, i macie prowadzić z nimi dialog ekumeniczny, czyli masz prowadzić dialog ekumeniczny z Andrzejem Dąbkiem, z Didymusem bądź z innymi. Albo nie uznajecie tego pseudosoboru i wówczas stosujecie katolickie magisterium, które opiera się na prawdziwej miłości bliźniego, czyli napominacie błądzącego i wówczas wasze zadanie jest szczytne, bo wtedy próbujecie heretyka nawrócić z jego grzechu przeciwko wierze, żeby wrócił on do jedynego prawdziwego kościoła, czyli do kościoła katolickiego. Zatem zobaczcie tą sprzeczność, którą wy wyznajecie. Z jednej strony Vaticanum Secundum tak, ale z drugiej strony sami przeczycie temu magisterium posoborowemu.